Siostry i bracia, w spotkaniu ze Słowem ujawnia się cały świat, który w sobie nosimy. Chciałbym się podzielić z wami tym odczytaniem, tym odkryciem związanym z dzisiejszymi czytaniami. Najpierw to jest świat ciekawości. Bardzo mnie zawsze interesuje, mam takie pragnienie, żeby zobaczyć miejsca, w których rozgrywało się jakieś wydarzenie. Kiedyś takie wyraźne pragnienie miałem, żeby zobaczyć Cluny, wielkie opactwo, w którym żyło ponad tysiąc osób. Jak to wyglądało, jak to funkcjonowało. Bardzo nie jest to możliwe, bo już tylko kawałek zakrystii został z tej wielkiej budowli. Nikt, nie, nikt jej nie zbuduje po to, żeby ktoś to mógł zobaczyć. Ale mówię o ciekawości, dlatego że list do Hebrajczyków przybliża nam trochę rzeczywistość liturgii, modlitwy, ofiar, które były składane w Starym Testamencie. A więc przypomina nam, tłumaczy nam, na czym to polegało, co to była za przestrzeń. Jesteśmy przyzwyczajeni do świątyni, do takiej struktury kościoła, do prezbiterium, czasem do balasek, do nawy, ale ta rzeczywistość była zupełnie inna. Jak ona wyglądała? Bardzo mnie to też interesowało. I autor tego listu wprowadza mnie, pokazuje mi to miejsce, jedno miejsce, jeden namiot, drugi, zasłona, która była tą granicą. Nie wolno było za nią wchodzić nikomu, tylko temu, kto składał ofiarę kadzenia, wchodził tam z krwią zwierząt. Może nam to bardzo pomagać w takim przybliżeniu sobie innych obrazów, właśnie tych ofiar, chociażby tej paschalnej, którą Izraelici składali w Egipcie jeszcze, pierwszą, kolejne, i tą pamiątkę tego wyjścia, jaką świętowali. Każda z okoliczności, każda z uroczystości miała swój ryt, miała swój sposób oddawania czci Bogu. Ale właśnie jesteśmy dzięki temu obrazowi i, i autor listu do Hebrajczyków prowadzi taki dialog między tym, co dawne i dzisiaj. Jesteśmy podprowadzeni właśnie pod te znaki, znak krwi, którą skrapiano ludzi ze zwierząt ofiarnych, jako znak pokuty, znak wynagrodzenia, przebłagania za grzechy. Bo widzi to przejście od krwi zwierząt do krwi Jezusa, od tego, że arcykapłan wchodzi z krwią nie własną, tylko cudzą, do Jezusa, który ofiarowuje własną krew. Krew, która nas zbawia, która nas chroni. O, okryci tą krwią jesteśmy w oczach Ojca właśnie Jego dziećmi, Jego stworzeniem. Na nowo ten obraz w nas jest y, oczyszczony. Na nowo jesteśmy piękni. Obraz krwi, którą Jezus wnosi za zasłonę i która sprawia, czytamy w tym ostatnim fragmencie, że zostaliśmy oczyszczeni, nasze sumienia zostały oczyszczone z martwych uczynków. Zobaczyłem jako połączenie z Ewangelią dzisiejszą, króciutką. Właściwie nie słyszymy słów Jezusa, tylko słowa innych, słowa bliskich, właściwie ich działanie i tą opinię, która jest o Jezusie. Jesteśmy w trzecim rozdziale, słyszeliśmy o powołaniu uczniów. Rozpoczyna się jakby z pełnym takim natężeniem działalność Jezusa. Głosi słowo i ci, do których Jezus dociera, chcą być z Nim dłużej, idą tam, gdzie On jest, już nie tylko czekają, że znowu przyjdzie. Wszyscy chcą być blisko Niego, tłum zbiera się, chcą może z Jezusem rozmawiać, czegoś potrzebują, o coś proszą. Może mieliśmy takie doświadczenie, że mamy tylko jedną sprawę w kolejce gdzieś i tam tych osób jest kilkadziesiąt czy więcej, ale ja tylko w jednej sprawie. I ci wszyscy właśnie zgromadzeni przed drzwiami, przed tym domem, gdzie Jezus przebywa, tak bardzo są angażujący Jezusa i uczniów, że nie mają kiedy jeść. Nawet posilić się nie mogli. Mam wrażenie, że dla świętego Marka, słyszałem taką opinię, że święty Marek jest ogromnie wrażliwy na jedzenie. Jeżeli na coś zwraca uwagę, to właśnie, żeby po wskrzeszeniu z martwych, żeby dano tej dziewczynce jeść. Ale że dla świętego Marka jest to taki sygnał, że rzeczywiście to była aktywność Jezusa na maksimum Jego możliwości, że już nic nie zostało, Jezus nic nie zostawił dla siebie. Wszystko wydaje, cały swój czas, całe swoje siły. I nie jest w tym rozumiany. Tak się nie robi. To jest, to jest jakieś szaleństwo, to jest, to jest przesada, to jest coś niepokojącego. Dlatego trzeba zmobilizować, zaangażować bliskich, żeby, żeby wpłynęli na niego, żeby zmienił swoje postępowanie.
Czy Jezus potrzebuje pomocy swoich bliskich, czy też innych, żeby zobaczyć, żeby rozeznać, że działa zbyt aktywnie, że nie powinien aż tak bardzo się angażować, że nie powinien się tak męczyć? Nie potrzebuje tej pomocy. A więc nie mamy do czynienia z sytuacją, w której Jezus czyni coś złego, tylko z tym, jak jest odbierana Jego działalność. Mam wrażenie, że to jest ważne światło dla nas, że to spojrzenie z boku albo, użyjmy tego określenia, to patrzenie po ludzku mija się często z istotą, czy z tym, jakie to działanie jest naprawdę. Ale idźmy jeszcze dalej. Bardzo często jest tak, że patrzymy na innych przez pryzmat własnych doświadczeń, własnego przeżywania, przeciążenia, przemęczenia. I może się tak zdarzyć, że ktoś tak bardzo, co jakiś czas słychać takie o takich wydarzeniach, że ktoś zmarł z przepracowania. O, o, nasuwa mi się taka historia o jakimś lekarzu, który miał kilka dyżurów z rzędu. Tak, i że to w końcu to serce nie wytrzymało. Nie było odpoczynku między jedną pracą a drugą, tylko cały czas. Więc to ktoś, kto ma takie doświadczenie sam czy blisko, może patrzeć już lękliwie na zaangażowanie innych, na tą działalność Jezusa i przyznawać rację, to przesada, bo odpoczynek jest potrzebny, bo przemęczenie, Pan Bóg stworzył dzień do odpoczynku, można to teologicznie też uzasadnić. Ale zmierzam do tego, czym kończy się właśnie list do Hebrajczyków, kiedy już przy te słowa przywołałem, Chrystus oczyści wasze sumienia z martwych uczynków, abyście służyć mogli Bogu żywemu. Tym, co potrafi nas ogromnie zmęczyć, wyczerpać, poprowadzić do, do takich granic, do braku sensu, potrafi być, czy jest to, tym, co potrafi nas tak wyczerpać, jest to, co nie niesie ze sobą życia, to, czego nie czynimy dla Boga, czasem dla jakichś własnych celów, dla siebie tylko, czasem dla jakichś celów typu zysk, czy coś innego. Potrafimy wiele pracować i być wyczerpani właśnie, odchodzić od zmysłów, tracić wszystko, nie dlatego, że żyjemy, służymy Bogu, ale dlatego, że ta praca jest jakoś martwa, że nie rodzi życia, że ten wysiłek nie prowadzi do życia.
Cieszę się ogromnie takim doświadczeniem dobrego zmęczenia, a więc takiego dnia, takiego czasu, który jest wypełniony po brzegi. Czuję zmęczenie, czuję, że sił mam mniej, czuję, że chciałbym, wiem, słyszę to, czy jakoś odczuwam w sobie, niech to słowo zostanie, że potrzebuję odpoczynku, marzy mi się coś, narty czy coś innego. Ale y, że to dobre zmęczenie nie zabiera życia. I znam też smak innego wysiłku czy zmęczenia, takiego y, odczucia na koniec dnia, w którym mam poczucie zmarnowanej, y, zmarnowanego czasu, może straconych sił, niepotrzebnie, coś mnie bardzo wciągnęło, zajęło, nie miałem się tym w ogóle zajmować. To było niepotrzebne, niewłaściwe, męczące. Staje przed nami Jezus, który pracuje dla Ojca, który przeznacza na to wszystkie swoje siły. I go to nie męczy, kiedy spotyka kolejnych, kolejne osoby, kiedy wrócił z misji i ci ludzie przychodzą do Niego, jest gotowy im służyć, jest gotowy dla nich, do nich przemawiać, zajmować się chorymi, słuchać tych, którzy chcą się nim z czymś podzielić. Dzisiaj szczególnie modlimy się z Maryją. I Maryja jest tą, która całe swoje życie oddała Bogu, mówiąc najpierw, że jest służebnicą pańską, a potem potwierdzała to przez całe życie. Była do Jego dyspozycji. Może nam wyprosić łaskę takiej pracy, takiego służenia Bogu, takiego słuchania Słowa, które nas nie męczy, które rodzi życie, które sprawia, że tych sił nam jakby przybywa, bo tak mówi Słowo, że ci, którzy zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Prośmy o odkrycie takiej, takiej służby, takiej pracy, takiej aktywności, takiego spalania się dla Boga, które rodzi życie, a oczyszcza nas z tego, co jest martwe. Amen.